Halo, cześć, witajcie, z tej strony Gaźmis i powiem wam, że cieszę się, że w końcu do was cokolwiek mówię po prawie półrocznej przerwie na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w OMSI 2, no ale też sobie troszkę pogadamy. Jesteśmy ogólnie na mapie Wałbrzycha, jedziemy sobie takim oto pięknym Jelczykiem, jak widzicie. Dzisiaj postanowiłem, że nagram coś innego dla was niż będzie to farming, ponieważ w farmingu, no w farminga też nie gram ostatnimi czasy za dużo. Ogólnie już czuję, że nie wiem, co mam mówić do was, bo pół roku prawie mnie nie było na tym YouTubie, pół roku nic nie nagrywałem, pół roku się nie odzywałem. No ale może jakoś to wyjdzie. Dobra, dzisiaj mamy sobie taką krótką trasę na linii 5. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle, bo <laughs> nie chciałem sobie nagrać jakąś grę, w której mogę pogadać. No wiadomo, w farmingu to się coś ciągle robi, no a tutaj będziemy sobie głównie jeździć, chociaż wiecie sami, że OMSI jest specyficzne. W sumie teraz mam dobry w miarę komputer, bo to też zaraz wam wszystko powiem, co i jak to można powiedzieć, że sobie daje rady z tą gierką. No ale no, nie oszukujmy się, OMSI to jest stan umysłu, tak? Dobra, ustawimy sobie dziś nie 18, tylko 10, co ja robię. 10, 18, 00. Okej, dobra. Tu ktoś wsiada? Wsiadają, wsiadają, dobra. I możemy zamknąć drzwi. Tu mam chyba jechać w lewo, dobra. To tak. I sobie ruszamy, także możecie powiedzieć, skąd ten nagły powrót na YouTube? Ja już to deklarowałem jakieś tam chyba 3 miesiące temu, że wrócę, ale to nie było już takie pewne, no nie? Ale mówię, kurczę, stoi ten kanał, wy nie wiecie, co się ze mną dzieje, ja też nie nagrywam, nic nie daję żadnego znaku od siebie, mówię, w końcu trzeba coś nagrać, no i postanowiłem, że taką najlepszą grą na dzisiaj będzie to OMSI. Czekajcie, tak, to światełka mamy. Będzie to OMSI, bo w tej grze można sobie pogadać, pojeździć, no i to jest taka bardziej luźna gierka, tylko wiadomo, że OMSI lubi się krzaczyć. No nie chciałem też nagrywać Euro Trucka, bo stwierdziłem, że OMSI będzie bardziej oryginalniejszą grą. O, już mamy właśnie jakiegoś tutaj Baltazara. O Jezu, ja i granie w OMSI, no nie? Dobra, to się wyklucza. No ale myślę, że się uda nagrać ten odcinek. Zobaczymy. Myślę, że z następnymi odcinkami będzie to już coraz lepiej szło. I tak ludziska farming też będzie. Farming będzie, tylko no po prostu ja muszę z Piotrkiem się dogadać. A ostatnio my we dwóch, żebyśmy się mogli dogadać, to jest coś po prostu nie do wykonania. No ja nie mam czasu, Piotrek nie mam czasu. Znaczy Piotrek nie ma czasu, ja nie mam.
No ale coś tam myślę, że się postaramy dla was zrobić. Na pewno co? To trzeba będzie dokończyć sezon pierwszy w farmingu, no ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale to nie mówmy o planach, bo plany mogą być różne, może ja wstawię ten odcinek i znowu nie będę nagrywał, skąd ja mogę to wiedzieć, no nie, tego ja sam nie wiem, no nie, wy też tego nie wiecie. A dlaczego prawie była ponad półroczna przerwa na kanale? Były tam żniwa, były filmy, oczywiście, jakby to nie było, tu nic nie ma, nikogo tutaj nie ma na tym przystanku, sobie odskoczymy go. Lewa wolno, lewa wolno, dobra. O Jezu, ja i jazda w OMSI, no nie. Dlaczego była ponad półroczna przerwa, taka bez filmów z głosem? No w sumie zaraz byłaby roczna, bo od lutego, czy tam od marca nie było żadnego filmu z głosem u mnie, ani live'a, ani nic. Przerwa była spowodowana tym, jak wiecie, ja nie wiem, wy nie wiecie, chociaż ja to mówiłem na którymś odcinku, chodziłem do roboty, w sumie dalej można powiedzieć, że chodzę i będę chodził, raczej to się nic nie zmieni, tutaj też nikt nie wysiada, nikt nie dzwoni dzwonkiem, także nikt nie wysiada, także dwa przystanki odhaczone, no, mamy, można powiedzieć. Dalej będę chodził do roboty, nic się chyba raczej z tym nie zmieni. Jeszcze też zobaczymy, może się coś zmieni. No i nie było czasu nagrywać, bo poza robotą to też inne były prace do wykonania, prace w polu. Teraz niestety, że tak powiem, muszę sam się swoim gospodarstwem też zajmować. Niestety taki urok, znaczy nie urok, dla mnie to dobrze, ale no... Powiem wam, że ten rok to taki szalony, można powiedzieć, dosyć jest dla mnie. Też dużo wyjazdów miałem w międzyczasie, no i no nie było mnie po prostu w domu, no nie miałem kiedy siąść, nie chciało mi się nagrywać, no ale też stwierdziłem, że przerwa od YouTube'a będzie wskazana, ponieważ to, co się dzieje w sieci teraz, w ostatnich, kurde, czasach, to, no, to się w głowie nie mieści, no nie? Te afery i te inne, to, no co ja tu będę mówił, wszystko sami wiecie. Poza tym też YouTube, no YouTube sam obciął nam wszystkim strasznie zasięgi. Ja tu już zauważyłem na przestrzeni ostatniego roku, nawet półtora. No i postanowiłem, że no poszedłem do roboty i postanowiłem, że będzie kurde przerwa i koniec i tak ma być. No ale to była tylko przerwa, to nie było takowe odejście od was, czy takowe odejście z YouTube'a, tylko po prostu przerwa. Każdy potrzebuje czasem jakiejś przerwy w swoim życiu. No i Myślę, że ta przerwa wyszła. Teraz właśnie mam parę planów, co wprowadzić na kanał. I mianowicie będzie to OMSI, jak już widzicie, bo da się grać. Będziemy sobie jeździć takim PRL-em, ale ładnie wjechałem w tę zatoczkę. Jeżeli wam OMSI się podoba, to możecie napisać. W sumie pamiętam, jak jakieś live'y z OMSI robiłem na przestrzeni 2017-2018 roku, to dosyć fajnie się ta gierka oglądała. Farming na pewno też będzie. Na tyle, ile będę miał czasu, będę starał się dla was nagrywać tych odcinków, no nie? W ogóle przeglądając swój dysk do nagrań, to nie uwierzycie, ale mam nawet odcinek z lutego na dysku, także mamy prawie listopad, a ja mam na dysku filmy z lutego jeszcze. To ósemkę nagrywałem tam wcześniej, ale już tych filmów z misji z ósemki niestety nie będzie, ponieważ straciłem całą grę, bo miałem robiony niestety update systemu, później musiałem robić przywracanie systemu. Tak, mam od maja, jestem posiadaczem Windowsa 11, ale to wszystko zaraz wam powiem. O kurde, te kamery w tym OMSI to mnie dobijają. Ogólnie Jelczyk jest sobie na skrzyni ZF, tak wam powiem. I zresztą słychać to skrzynię, że wyje. Dużo takich Jelczów u nas po Lublinie jeździło swego czasu. Chyba jeszcze jakieś takie rodzynki 121 MB się trafiają, ale tu już coraz mniej tych Jelczy, bo ogólnie Neoplanu to już z tego co wiem tylko jeden chyba został. A z Jelczów też tam chyba tylko kilka sztuk takich niewymarłych zostało. A MPK ogólnie nie jeżdżę, bo ja teraz jak do Lublina jadę, to tylko autem jeżdżę i tyle wam powiem. A ostatni raz autobusem można powiedzieć, że jechałem prawie 2 lata temu, czy rok temu, w tamtym roku jakoś jechałem autobusem i tak to nie jeżdżę. No i co wam powiem, co się jeszcze zmieniło, bo mówiłem, że OMSI powinno śmigać i śmiga sobie, ponieważ duże zmiany w komputerze i ta gra chodzi tak w miarę fajnie i płynnie. Co się zmieniło w kompie? Na pewno tak. W maju doszedł RTX 3060. Nie chciałem czekać na te 4060, bo mało VRAMu to po pierwsze, nie jest ta karta jakaś wydajna, jest to karta tylko pod Full HD. A na 3060 mamy więcej VRAMu i możemy sobie pozwolić też na granie w 2K nawet na takich wysoko średnich ustawieniach graficznych, no nie? Więc nie chciałem kupować 4060, bo tam ich taktowania gorsze, no i tam chyba dwa, Dwiema rzeczami się różniła ta 4060 od 30, od 30, od 3060. No ale już powiedziałem, że zostaję przy 3060 i będę czekał i powiem wam, że nie żałuję. No, grafa sobie daje radę jak najbardziej w najnowszych tytułach nawet. Nawet w nowym The Forestie sobie radzi, tylko że co do nowego The Foresta musiałem zmienić również procesor, ale tu już wam mówię. Zmieniłem procesor ze swojego Ryzena 7 2700 starego jak świat, też również na Ryzena 7, ale 5700X jest to piątej generacji Ryzen 5700X to jest Ryzen, nie, Ryzen 7 5700X, no to jest już piątej generacji Ryzen, to wam powiem, ludziska, że dopisek X niby też 8 rdzeni, bo na tamtym procesorze poprzednim też było 8 rdzeni, no ale jest różnica, no gry inaczej też chodzą i no szybszy jest ten procesor, o 50% czy 60% jest szybszy od poprzedniego. Także daję sobie radę jak najbardziej. Chciałem ogólnie wsadzić Ryzena 9 do swojego komputera, no ale moja płyta główna nie obsługuje już tego procesora, a zmieniać płytę pod Intela też by mi się nie opłacało, bo płyty nie mam jakiejś starej, bo jak wiecie, mam MSI B450 Gaming Plus. No i ta płyta jest fajna, także no szkoda byłoby jej wymieniać i postanowiłem, że się przerzucimy na nowszą wersję siódemki Ryzena i będzie to najlepsze, najodpowiedniejsza rzecz, jaką mogę zrobić. I powiem wam, że nie żałuję, no nie. Chciałem kupić 5800X, no ale 5800X to jest taka maksymalna generacja Ryzena 7, a też nie ma co kupować tej wersji najmocniejszej, tylko trzeba brać taką pośrednią, a sprawdzoną wersję, no nie? No i po zmianie procesora doszedł oczywiście update BIOSu, niestety. Niestety, ale niestety trzeba było zrobić, bo tam coś mi RAM nie działały. I ogólnie co, jeszcze mi się prędkości RAM pierniczyły w kompie i teraz mam 32 giga RAMu DDR4. Kurde, jak ten Jelczyn, co on tutaj, co jest, panie Stasiu, ledwo się z nim minęliśmy. Ogólnie co do RAMów, mamy teraz 32 giga o taktowaniu 3200 MHz od Lexara i powiem wam, że te ramy też śmigają. Wcześniej miałem badziewie Goodram od sławnego producenta polskiego Wilk Electronic, no i powiem wam, że te ramy się naprawdę pierdzielą. I ludzie, co najlepsze, to już to na Allegro licytują te starocia, także no nie fajnie. Ogólnie zrobimy sobie jakąś taką miniatureczkę, myślę tutaj. No tylko, że tu słońce za bardzo daje, ale może być i taka miniatureczka, mi tutaj nie przeszkadza. Także mówię wam, 32 giga RAMu od Lexara, a 16 giga od Goodramu, to powiem wam, no nie ma porównania. O, czekajcie, bo chyba tutaj M11 będzie skręcała, widzę.
No, ja bym go wpuścił, no nie? O, wyczuł moment. Patrzcie. Wałbrzych jest o tyle fajny, bo ogólnie jedziemy na Wałbrzychu. Jak mówiłem na początku odcinka, bo tutaj kurde, patrzcie, taki typowy PRL, lata 90., 80. I można sobie fajnie pograć tutaj, a ja to się trochę, o kurde, jak tam chciałem, oj, Jezu. I to jest właśnie OMSI. W OMSI bez kierownicy, powiem wam, by ciężko jest grać, a jeszcze na takiej mapie jak Wałbrzych, gdzie są ciasne uliczki, trzeba umiejętnie się tutaj złożyć, no nie? Tak, za update'ik komputerka był dosyć spory u mnie w przeciągu tych, można powiedzieć, 2 lat, kiedy był ostatnio nagrywany pokaz stanowiska. Ogólnie tak, starą kartę graficzną sprzedałem, stare ramy też sprzedałem. Teraz jeszcze czekam na kupno procesora od starego, znaczy jak ktoś kupi ode mnie, jest zabukowany jak na razie. Tam no, do jakichś takich słabszych gierek na spokojnie się uda. O, i teraz właśnie mamy spadek FPS do 40 w OMSI. No ale to standardowo. Też Wałbrzych jest dosyć wymagającą mapą. Ja pamiętam, że na starych podzespołach ja nawet na tej mapie nie mogłem grać, bo to kurczę... O Jezu, czerwony! Ojej, ale bym się zagapił. Oj, patrzcie, takie ojelcze strażackie też sobie jeżdżą tutaj. Mówię, na starym kompie to nawet sobie nie mogłem pozwolić na OMSI, a teraz to na RTX i na nowszej wersji mojego procesora to już mogę sobie troszkę pograć. I dlatego stąd taki powrocik do OMSI. Ja mówiłem ostatnio coś na to, żeby wrócić sobie do OMSI, bo u Fansima sobie pooglądałem te stare odcinki, mówię, kurde, nie no fajnie byłoby wrócić. No i też, że ta gra ciągle żyje, cały czas coś się tutaj tworzy do tej gry. To właśnie na plus jest, że takie właśnie gry, no OMSI jest dosyć starą grą, nie czekajcie, nie pamiętam, dwójka wyszła chyba w 13 roku i dalej to żyje, no nie. W sumie wiecie, OMSI to jak maszyna, to nie jest gra, tylko to jest bardziej program, no nie. No, grafiki tutaj za specjalnej nie ma, no ale no, klimacik fajny ma to, więc da się w to grać, da się w to jeździć, także nie narzekajmy. Dobra. Dobra, wyjechaliśmy sobie. Mówię, ja się przynajmniej cieszę, że komputer pozwala mi chociaż sobie pograć trochę w to OMSI, no ale to jak widzicie, no teraz mamy 30 klatek, no ta gra ma swoje dni i humorki, każdy o tym wie. Ale pięknie chodzi ten Jelcz, wam powiem. Bardzo ładny. No i skrzynia sobie wyje. No i zrobimy sobie łyczka czarnej kawy.
Łyczek czarnej kawy nie zaszkodzi. Ja trochę nieprzygotowany na to nagrywanie, mówię tak z dupy sobie odcinek chcę dla was nagrać, zobaczyć, jak to będzie. No ale chyba się pomału rozkręcam. Myślę, że jak będę z kimś nagrywał, typu z Piotrkiem albo z kimś, ale z tego co wiem, to Piotrek nie chce wracać na YouTube'a. Piotrek już zakończył działalność. No chyba, że go namówię, albo że będzie po prostu występował u mnie na filmach. No bo wiecie, do nagrywania nikogo nie zmusimy, tak? Ja też potrzebowałem przerwy, potrzebowałem odpocząć. Nagrywanie nie było najważniejsze dla mnie, była praca dla mnie ważniejsza i ogarnianie innych rzeczy, nie? Oczywiście sobie coś tam pykałem wolnymi wieczorami, ale teraz wam powiem, człowiek wraca wieczorem do domu i nawet mi się nie chce grać, bardziej sobie coś wolę obejrzeć, jak taki typowy kurde dziaduś. Jakieś kurde seriale czy coś sobie pooglądać i idę spać i do widzenia, no nie? No ale od czasu do czasu sobie coś tam popykam, no nie? Także mówię, ja nikogo nie zmuszę, także jak Piotrek nie będzie chciał nagrywać, to nie będzie nagrywał. Może jedynie będzie chciał wystąpić u mnie w odcinkach, o ile będzie chciał, ale myślę, że z tym problemu nie będzie. Mówię, my to z Piotrkiem ostatnimi czasy to się praktycznie w ogóle nie możemy zgadać. Ostatni raz rozmawialiśmy dosłownie chyba 2 godziny na Discordzie wieczorem, 2 tygodnie temu. Później ja miałem wyjazdy, on też do roboty chodzi, teraz wrócił, że tak powiem, do pracy, bo jak wiecie, Piotrek był długo, tam miał jakieś tam problemy zdrowotne, miał, no i długo też nie chodził do tej pracy. Mieliśmy w tamtym roku full pakiet wolnego czasu, można powiedzieć, no nie. No ale w tym roku to jest tak, że tak powiem, wszystko ciężkie do zrealizowania. Ale spokojnie, Piotrek żyje, ja też żyję, wszyscy żyjemy. Trzeba iść tu prosto, tak. No teraz chyba jesteśmy przy kopalni wałbrzyskiej, z tego co widzę, bo kopalnia jest. Tak, dobrze. Jezu. Ale ten Jelcz ma hamulce, czekajcie, kopalnię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przystanków nam zostało do końca tej linii, więc sobie spokojnie to przejedziemy dzisiaj. Taki dłuższy odcineczek. Nie wiem, jak mapa Projekt Lublin się ma do tej gry. Wiem, że to już w ogóle skończone podobno całkowicie jest, no ale no zobaczymy. Może na Lublinie coś nagram.
Co ja mówię, ja tak sobie teraz jak wchodzę w OMSI pograć tylko na Wałbrzychu sobie pojeździć od czasu do czasu, bo mapa ma swój klimacik, no nie? To jednak prawda, już tym neoplanem chciałbym się tu przejechać. No ale dzisiaj co jakąś włączyłem, no i miałem w ogóle podgląd autobusów, no i musiałem na ślepo wybierać sobie Jelczyka, no ale ja te autobusy znam na pamięć, to już wiem sobie co kliknąć. Chociaż te dźwięki mają fajnie niepomodernizowany. No, a tu komuś się spieszy na cmentarz chyba. W drzwiach stoi. Już taki dzwonek kiedyś był, ale nie wiem, czy on działa jeszcze. Dobra, wypuścimy tego gadziny, bo nie będzie chciał wysiąść później, dobra. Panie, otwórz pan drzwi, tak? Także mówię, ludziska, spokojnie, po tym odcinku myślę, że nawet na przestrzeni kilku dni będą pojawiały się filmy. Na tyle w miarę regularnie, na ile będzie mi się to udawało. Myślę, że aktywność od was tak no ale wróci. Tym maluchem to on se chyba teraz przesadził, bo kierunek miałem włączony, dobrze, kolizję wyłączoną, bo zaraz byłoby zdarzenie drogowe. Że mówię, na tyle ile będę mógł i na tyle ile będę miał chęci, będę starał się, żeby te filmy pojawiały się regularnie. Nie będzie tylko farminga, to jest właśnie dowód tego, gdzie nagrywam dla was ten filmik informacyjny dzisiejszy. Teraz gdzie my jedziemy, to prąd Pradowo. A, tu jest ogólnie takie powalone skrzyżowanie na tej mapie. Jak sobie tu wjeżdżacie, to macie niby drogę z pierwszeństwem, no nie? O, czyżby Ikarusik jechał? Tak, to chyba Ikarus. I powiem, dzisiaj wam powiem, że nie wiem, co się dzieje na tej mapie, autentycznie. Dzisiaj coś tu nie chce działać. Ale to jest sam, pewnie coś się nie wczytało do końca, nie załadowało się i to tak sobie działa. Dobra. My sobie damy radę ogólnie, nie będziemy narzekać, nie będziemy ci gorsi. Łyczek czarnej wody. To znaczy syfowej wody, bo kawy to nie piję, kawy piję rano, teraz, że tak powiem, można powiedzieć, że napój energetyzujący idzie, no.
Powiem wam, że nie pijcie tego syfu ogólnie, jak możecie, bo to źle później działa na zdrowie. Mi się już organizm tak uodpornił na to, ale nie jest zdrowy. Mijamy się z Poldonem. Tego nie zahaczyliśmy. Ale coś się ładuje, widzę na tej mapie jeszcze. A to krzyżówkę znam, my już jesteśmy blisko Sanowa z Dun, także... No już bliziutko jesteśmy, tak z 5, 4 przystanki chyba potem zostaną. Do końca ogólnie całej trasy, także no spokojnie sobie dojedziemy. Bo tam ktoś jeszcze chciał wysiąść. To się lata? Nie, to nie. Paski bez. Dobra, jedziemy sobie dalej. Ogólnie o 20... No co za gra to jest, no nie? Niby ja też powinienem stać, no ale no... Wiecie, ja to ja to mam pierwszeństwo niby. No mówię, tutaj coś się dzisiaj do końca nie załadowało i też się dzieje różne cudawianki. Ogólnie teraz o 23 minut do was nawijam i powiem, gardło się odzwyczaiło, no nie, boli mi. Już mnie smyra w tym gardle, czuję, że będzie lekka chrypka, no ale spróbujemy to dokończyć. Nie wolno się nie odzywać. Dobra, tu sobie wjedziemy. No tu jest fajna zatoczka, tutaj prosto ustawi się przynajmniej. No i zielony, ja będę stał na czerwonym, no czyli standard, no nie. Ale czekajcie, to są długie światła, także ja jeszcze się powinienem włączyć. Nie włączę się już, no i dziękujemy. Tu też jest ogólnie powalone trochę skrzyżowanie, ale no nic nie poradzimy. Jaka to była ulica? Na A coś, czekajcie, na A. No to nie było Wasińskiego, czy coś takiego? Wankowicza, Andersa Wankowicza, czekajcie.
Zielony. Czyli dwa przystanki. I patrzcie, tu sobie jedziecie niby na ten pas do skrętu w lewo i musicie teraz odbić. W Lublinie jest takie jedno powalone skrzyżowanie właśnie. Można szybko egzamin upierniczyć albo samemu się zagubić, jak ktoś nie wie, jak wyjechać. No, my jedziemy prosto, dobra. To w sumie taka sama podobnie trasa idzie jak linii 14. Ostatnio jechałem tutaj, to powiem wam, że nie mogłem wyjechać. O Jezu. Daszyńskiego, dobra. Przedostatni przystanek mamy. No i będzie Sztanowo Zdrój. Wsiedliście się, wysiedliście się, dobra, jedziemy do Sztanowa. Zobaczymy, ile będę renderował w ogóle ten odcinek, ale powinno dosyć szybko i sprawnie pójść. Z wrzuceniem może być problem, bo ostatnio nasz internet coś odmawia posłuszeństwa, no ale no nic nie poradzę na to wam powiem. No i tutaj też trzeba uważać, trzeba sobie zrobić tak, bo trzeba ominąć tych panów. Znaczy, tu jest koniec chyba naszej linii, nie? O, tak, to warto wiedzieć. Koniec trasy, dziękujemy. Także co, ludziska, wyszło to szybciej niż myślałem. Także jak widzicie, żyję. Będę starał się dla was produkować coś. No a co, za dzisiaj wam dziękuję. Jeżeli wam się spodobało i będziecie chcieli więcej OMSI, to napiszcie w komentarzu. No i co? Ja tu nie przedłużam. Widzimy się w kolejnych odcinkach i produkcjach. Do następnych. Trzymajcie się. No i pa pa.